Powinienem zdążyć, jeśli wypożyczę rower miejski. <laughs> Także próbujemy, także próbujemy. Dobra, jedziemy po niego, jedziemy, moi drodzy, jedziemy. Cześć, z tej strony Kushi. Dzisiaj polujemy sobie na Larvitary. Będziemy polować na tego Pokemona na trzy sposoby. Po pierwsze, ustawiłem sobie Larvitara jako buddy. To jest taki najbezpieczniejszy, ale najmniej efektywny sposób. Dlatego zastosujemy też sposób drugi, czyli po prostu szukanie Larvitarów na mapce. Podczas eventu te Pokemony respią się oczywiście częściej, ale tutaj niestety u mnie w mieście nie respią się aż tak często. Także ten sposób będzie dużo bardziej mniej sprawdzony, ale daje szansę na zdobycie sześciu candy na raz, a właściwie siedmiu, jeśli od razu odeślę złapanego Larvitara. I jest jeszcze sposób trzeci na te candy, czyli po prostu jajka. W tym momencie chodzę z dwoma jajkami dziesięciokilometrowymi. No i jest jakaś tam szansa, że z któregoś z nich wypadnie Larvitar. Nie wiem, czy tak będzie, mam nadzieję, bo wtedy od razu byśmy skoczyli dużo bliżej do tej ewolucji. A teraz jestem pod pomnikiem Colleoniego, no, dowódcy jakichś tam włoskich wojsk zaciężnych. Swoją drogą bardzo kozacki pomnik, ale teraz przejdziemy sobie aleją Jana Pawła, uzupełnić troszkę przedmioty z Pokestopów i może trafi mi się jakiś fajny przedmiot ewolucji. Właściwie to już dzisiaj dropnął mi się jeden fajny przedmiot do nowej ewolucji do Pokédexu, jest to Metal Coat. Co prawda podczas tego eventu nie leci aż tyle przedmiotów ewolucji z Pokestopów, ile niektórzy się spodziewali, no bo oczywiście wiemy, że drop rate przedmiotów ewolucji drastycznie wzrósł ponad tydzień temu, natomiast ja na przykład podejrzewałem, że jeszcze bardziej wzrośnie z okazji tego eventu, co nie miało miejsca oczywiście. Dalej pozostał ten drop rate na takim poziomie, jaki był wprowadzony na parę dni przed eventem i w sumie z drugiej strony to jest dobrze, bo gdyby jeszcze bardziej go zwiększyli, to już by była troszkę przesada. Ostatni przedmiot ewolucji, na jaki liczę, to jest Sunstone, bo w tym momencie jestem już praktycznie gotowy do zrobienia ewolucji w Steelixa. Tutaj eventowa Slugma, no tych Slugm to jest kosmicznie, kosmicznie dużo naprawdę podczas tego eventu. dziesięć C P, no to tak w sam raz. No tutaj Umanacik jeszcze eventowy. O, upgrade mi się trafił. Larvitar znalazł candy. Dziki Lantern, nice. Jeszcze takiej dużej ryby nie widziałem tu w Szczecinie. Także go sobie oczywiście złapiemy. No chodź tu. Jest lanternik, jest ciuchcia, jest Sentret i jest piękny dzień na Jasnych Błoniach. No dobra, moi drodzy, poszedłem sobie z Jasnych Błoni w troszkę spokojniejsze miejsce, troszkę bardziej odludne miejsce. I na razie polowanie na Larvitary idzie tak sobie, ale za to mamy coś innego ekscytującego dzisiaj, bo tak jak mówiłem, dropnął mi się dzisiaj kolejny Metal Coat w końcu, także będę dzisiaj robił nową ewolucję do Pokédexu i będzie to oczywiście Steelix. Tutaj mam Onixa osiemdziesiąt siedem I V. Także, moi drodzy, na tą ewolucję też bardzo, bardzo długo czekałem, bardzo długo czekałem w ogóle, żeby trafił mi się mój pierwszy jakikolwiek Metal Coat, ale zużyłem go na Scizora. Dobra, poszedł kamień, poszedł Metal Coacik w tego Onixa i będziemy sobie robić mojego pierwszego Steelixa w tej grze. Po tak długim czasie dopiero udało mi się trafić kolejny Metal Coat, ale komarzyska tną, no, się zrobiło. Steelix w Pokédexie. Jestem już dosłownie kilka Pokémonów od uzupełnienia Pokédexu z drugiej generacji i kurczę, Dragon Tail Earthquake, ale dziwny moveset na tym Pokémonie. O, ten to jest groźny, patrzcie jak ryje. Też wychodzi trochę tutaj jego głowa, tak jak to było w przypadku Typhlosiona, też wychodził poza kadr, można powiedzieć. Powiem wam, że to siedemset czterdzieści osiem C P to nie jest jakieś zbyt oszałamiające.
Jakby na to nie patrzeć. No niestety raczej Steelix nie będzie Pokemonem, który jest jakimś przekozakiem albo czymś takim. No chyba że po najbliższej zmianie gymów coś się w tej kwestii zmieni. Tutaj Geodude oczywiście, kolejny Pokémon kamienny, kolejny Candy znaleziony przez Larvitara, a w moim Pokédexie dwieście dwadzieścia siedem poksów. Naprawdę spoko. Ileż mam tych Candy? siedemdziesiąt trzy. Kurczę, jeśli nie wykluję z żadnej dziesiątki Larvitara i jeśli nie złapię dzisiaj w ogóle jeszcze co najmniej dwóch Larvitarów, albo trzech najlepiej, to będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko dzisiaj zebrać do końca te Candy. Tak czy inaczej, warto się starać, warto próbować. Cały czas czekam, aż zrespi się jakiś Larvitar, tak powiedzmy w promieniu, nie wiem, pięciu kilometrów ode mnie, bo taki dystans jestem w stanie przejechać rowerem. No i cały czas chodzę z jajkami, cały czas chodzę z Buddy i mam naprawdę nadzieję, że w którymś z nich będzie Larvitar. Jest już dziewiętnasta, o dwudziestej mam live'a, także wracam już do domu przygotowywać się do niedzielnego live streama, a ten odcinek będzie odcinkiem kręconym dwa dni. Dlatego warto mieć szkło hartowane na ekranie. <laughs> Właśnie mi się rozbiło to szkło, a nie rozbił mi się sam ekran z tego co widzę. Tak czy inaczej jest już drugi dzień, tak jak widzicie spieszę się trochę. Tu są jakieś kabuty i tak dalej, ale one mnie nie interesują, bo zrespił się dosyć niedaleko Larvitar, także oczywiście jako, że polujemy na Larvitary w tym odcinku, no to muszę się spieszyć. W międzyczasie od wczoraj pojawiła się jedna ciekawa informacja, mianowicie zaczął działać nowy system antycheatowania. Działa on w ten sposób, że gracze, którzy używają fake G P S-ów w celu teleportowania się, mają założoną przez jakieś około dwa tygodnie prawdopodobnie taką blokadę, że nie widzą żadnych rzadkich Pokemonów. I było pokazane to zdjęcie, dwa różne konta są o tej samej godzinie w dokładnie tym samym miejscu. Jak widzicie, gracz po lewej nie widzi prawie żadnych Pokemonów oprócz Geoduda, gracz po prawej widzi wszystkie Pokemony. Ten gracz po lewej został zablokowany przez anti-cheata, czyli nowe zabezpieczenie przeciwko boterom. Także wielkie brawa dla Nianticu. A my szukamy sobie ulicy Cedyńskiej, bo tutaj będzie oczywiście nasz Larvitar. Trochę sobie podbiegnę. Oho, mój nowy filmik się pojawił właśnie. Jest, mamy go. Jest, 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 jest. Uff, tak się właśnie poluje na Larvitary. Moja fryzura wygląda okropnie. dziesięć C P. Idealnie, moi drodzy, idealny okaz. Dosłownie idealny na pineappa i ultrabola. A filmik dopiero co skończyłem robić, ale już jest na YouTubie, widzę dobrze, dobrze. I Larvitar jest, moi drodzy, mamy go, mamy Larvitara. Pierwszy złapany podczas tego polowania na Larvitary. Tylko sześć cukierków, chyba że oczywiście odeślemy sobie tego Pokemona, a odeślemy także siedem od razu, ale to i tak jest bardzo dużo, siedem cukierków. To jest o jakieś, nie wiem, osiem dziewięć kilometrów mniej do przejścia na Buddy podczas tego eventu, także naprawdę duże wsparcie dla moich cukierków do Tyranitara. To co, przejdziemy sobie teraz jeszcze dwa kilometry i zobaczymy, co wykluje się z tych jajek. Ja pierdzielę, to nawet nie jest ustawiane, moi drodzy, to nie jest ustawiane, ja nie ustawiam takich rzeczy w moich filmach. Byłem niedaleko stąd zrobić po prostu zdjęcie do miniaturki, to gdzie tak trzymam rękę na czole i kurde, idę sobie, nawet nie patrzyłem na mapkę. Kolejny Larvitar. To jest pierwszy Larvitar, którego spotykam tak po prostu przypadkowo podczas tego eventu. Aż normalnie sam w to nie wierzę, tak po prostu sobie otwieram, otwieram grę, patrzę na telefon. To jest kompletne zaskoczenie.
A szedłem właśnie w stronę jeziorka, bo chciałem po prostu przejść się tam, bo jajka chciałem wykluć do końca i złapany ten Larvitar, ale super. Sprawdzimy sobie I V. Takie sobie I V to odsyłamy go od razu, czyli tak, mam dziewięćdziesiąt candy, Pupitara dziewięćdziesiąt pięć I V, czyli zostało mi jeszcze dziesięć candy do zdobycia tak naprawdę i siedemset metrów do przejścia do tych jajek dziesięciokilometrowych, także moi drodzy, coś czuję, że dzisiaj, dzisiaj będzie Tyranitar. Dobra, jesteśmy już bardzo blisko do jajek, odpaliłem też Incensa, no bo zawsze jest jakaś tam szansa, że się Larvitar zrespi z tego Incensa, bo podczas eventu z Incensa respią się eventowe Pokemony. Generalnie to, jakie Pokemony respią się z Incensa, jest zależne od okolicznych biomów, czego świadkami mogliście być na moich live'ach, bo zawsze na live'ach odpalam tak z cztery pięć incensów na każdym live'ie i zawsze z tych incensów respią się dokładnie te Pokemony, które są w okolicznych biomach. Nigdy nie jest tak, że na przykład jesteś w biomie neutralnym, a tobie się respią wodne Pokemony z Incensa. Chyba że oczywiście biomy są przemieszane w twojej okolicy i wydaje ci się tylko, że jesteś w neutralnym biomie, a tak naprawdę w twojej okolicy są mieszane biomy. Podczas eventów prawdopodobnie działa to w ten sposób, że gra odczytuje jakby okoliczne biomy jako biom eventowy. Oczywiście nie respią się wyłącznie Pokemony eventowe z Incensa. Powiedziałbym, że tak mniej więcej pięćdziesiąt pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent to są Pokemony normalne, takie jak są w okolicznych biomach, i pięćdziesiąt procent to są Pokemony z biomu eventowego. Biomu oczywiście eventowego w cudzysłowie. Psyduck tutaj się zrespił, dobra, dobra. Psyduckiem się za bardzo nie będziemy ekscytować, ale złapać możemy. I dosłownie, moi drodzy, za jakieś, nie wiem, sto metrów, dwie dziesiątki, kiedy to się wszystko okaże. Czy mamy już tego Tyranitara? Czy jeszcze nie? Psyduczek wchodzi do Great Balla, a my się przejdziemy dookoła tutaj stawu Brodowskiego. Octillery, już któryś raz tutaj Octillery widzę. No ale czego się spodziewać, jak to jest staw, no nie? No dobra, łapiemy sobie Onixa w międzyczasie, a to jest z Incensa ten Onix. To dobrze, dobrze. A my sobie pójdziemy tutaj po to, żeby iść w linii prostej, bo jak się chodzi w linii prostej, to się lepiej naliczają kilometry. W ogóle ostatnio ktoś na chyba mojej grupie na Facebooku wrzucił coś takiego, że, że robił badania, ile mu się kilometrów naliczyło w Pokémon Go, a ile w tym samym czasie w takiej aplikacji do liczenia kilometrów Endomondo, która oczywiście jest takim, że tak powiem, troszkę bardziej zaufanym źródłem co do, cześć, co do liczenia kilometrów. No i wyszło tak mniej więcej, że prawie dwa razy mniej się naliczyło w Pokémon Go niż tak w rzeczywistości przeszedł. No bo oczywiście niestety, ale gra nam nalicza tylko w linii prostej przebyty dystans na przestrzeni dwóch minut. Także jak ktoś chodzi po mieście zygzakami, tak jak ja teraz, tu w prawo, tam w lewo, a tam na ukos, no to niestety, ale średnio prawie dwa razy mniejszy się nalicza dystans niż rzeczywiście przeszliśmy. To bardzo w sumie ciekawe z tym dystansem, bo to oznacza, że skoro w grze mam napisane, że przeszedłem tysiąc trzysta kilometrów, to tak naprawdę musiałem przejść jakieś dwa tysiące kilometrów. Mamy te dziesiątki, moi drodzy. I wielka chwila, wielki moment. Wykluwamy dwie dziesiątki dzisiaj podczas polowania na Larvitary. O kurde, Dratini! Nawet nie jestem zły, że to nie jest Larvitar. Dratini jak najbardziej dla mnie. Super Pokémon, dwadzieścia cztery candy do Dratini. Bardzo jestem zadowolony z tego wyklucia. Nawet nie mam zastrzeżeń, dla mnie mo- mogą być dwa Dratini. Naprawdę. Larvitary sobie najwyżej przejdę na buddy. Snorlax! Uuu, yeah! To mi się podoba, kurczę, to jest mój czwarty Snorlax, moi drodzy. Zen Headbutt Earthquake. No moveset taki w Taki sobie, ale cuksy, cuksy, już mam sto dwadzieścia candy do Snorlaxa, także te moje dwa Snorlaxy, które mają najlepszy możliwy moveset, to już mogę tak sobie wzmocnić, że normalnie szczena opada, ale jeszcze oczywiście wstrzymuję się z tym trochę do naszego najbliższego update'u z reworkiem gymów. Już prawie milion dwieście tysięcy Stardustu odłożone, cukierków również bardzo dużo i będzie naprawdę takie wzmacnianie Pokemonów po update'cie, że to jest niesamowite. I mamy dziewięćdziesiąt jeden candy, tak naprawdę potrzebuję równo sto, dziewięć candy jeszcze, moi drodzy, trzy Larvitary mogę odesłać albo cztery, nie no cztery nie, trzy odeślę, bo ten jeden z dziewięćdziesiąt trzy I V to sobie go zostawię. Także co? No mimo wszystko jeszcze trochę muszę dzisiaj przejść albo złapać jeszcze jednego dzikiego Larvitara. Dobra, moi drodzy, ostatni Larvitar do złapania podczas tego wielkiego polowania na Larvitary. Jest naprawdę kawał drogi stąd, ale stwierdziłem, że będzie jeszcze dwadzieścia minut ten Larvitar, więc powinienem zdążyć, jeśli wypożyczę rower miejski. <laughs> Także próbujemy, także próbujemy. Dobra, jedziemy po niego, jedziemy, moi drodzy, jedziemy. Dobra, jestem na miejscu, odpaliłem grę. Kurczę, rower chyba zostawię, mam nadzieję, że nikt nie zakosi przez tą chwilę, bo za dużo już mam rzeczy w rękach. Tutaj mam kable i telefon, kable od mikrofonu. O, jest, jest, jest Larvitar. Dobrze, że nie musiałem daleko odchodzić od tego rowera, bo jakby ktoś go zakosił, no to wiecie, wypożyczony na mnie, to ja bym musiał płacić. <laughs> Jest ten larwek, zdążyłem po niego. Najbardziej to by przydał mi się taki bezprzewodowy mikrofon, ale nie wiem, czy jeszcze taki wymyślili do telefonu. Szukałem i nigdzie nie znalazłem. Dobra, rzucony najsik. I kurczę, jeśli, jeśli złapię tego Larvitara, to moi drodzy, sami wiecie, co będzie. Mamy go, mamy siedem candy. Descent oczywiście. Uff. Robak mnie tu oblas. Odsyłamy tego bad boya, sayonara chłopie. Rhyhorna też złapiemy. Ale dobre C P na tym Rhyhornie, ja pierdzielę. No i mamy go, za pierwszym ultrabolem. Dobra, wsiadam na rower, idę go odstawić, bo po co mam płacić za dłuższe wypożyczenie? I jak dojadę na stację rowerów, to wiecie, co robimy. Ewolucję w Tyranitara. No dobra, moi drodzy, rower odstawiony. Cukierki się zgadzają? Nie, jeszcze się nie zgadzają. dziewięćdziesiąt dziewięć candy dopiero. Ale zawsze mogę zrobić taki drobny myk, że odeślę sobie jednego Larvitara, po prostu tego z najniższym I V. Do widzenia, Larvitar. I w tym momencie mamy sto. To co, moi drodzy, wielka chwila. Ewoluujemy tego Pupitara. dziewięćdziesiąt sześć I V. Najlepszy moveset Tyranitara to jest Bite Stone Edge, ewentualnie Bite Crunch też jest bardzo dobry. Także nie wiem jak wy, ale ja jestem gotów. Ta nazwa Jasiu Koksu to jest widz, który wpłacił sporo donate'ów na live i dla uczczenia tego nazwałem tego Pupitara jego nazwą, także pozdro dla ciebie, Jasiu Koksu. I w tym momencie robimy Tyranitara, moi drodzy. Pierwszy wpis w Pokédexie, pierwszy mój Tyranitar w tej grze w końcu. Po tak długim czasie udało mi się zebrać te candy. Mamy go, mamy, mamy ten nowy wpis. I trzymamy kciuki za moveset. Iron Tail, Fire Blast, nie! Mój pierwszy Tyranitar i kurczę, nie trafiłem z movesetem, ale są spekulacje ze strony Nianticu, że będzie można sobie zmieniać ataki na Pokemonach, więc oczywiście na pewno nie rozstanę się z tym Tyranitarem, to by było bardzo głupie. dziewięćdziesiąt sześć I V, świetny Pokémon, bardzo rzadki, bardzo trudny do zdobycia i w końcu mi się to udało, moi drodzy, w końcu, w końcu się udało. Zostawcie koniecznie łapy w górę, subskrybujcie kanał. To polowanie na Larvitary uważam za udane i teraz już zmieniam sobie buddy z powrotem na Mareepa, tak jak to miałem robić od początku tego eventu, no bo jednak Ampharos to bardzo, bardzo trudny Pokémon do zdobycia, jeden z niewielu ostatnich Pokémonów, których brakuje mi w moim Pokédexie. Także, moi drodzy, przygoda dalej trwa. Trzymajcie się, Na razie, cześć!